Cześć! Witam Cię serdecznie na kanale Kierunek Kasa, miejscu, gdzie uczymy się, jak zmienić swoje myślenie z mentalności biednego człowieka na mentalność bogatego inwestora. Jeśli masz już dość życia od wypłaty do wypłaty, jeśli chcesz zbudować niezależność finansową i wreszcie poczuć, że to ty kontrolujesz pieniądze, a nie one ciebie, to jesteś w idealnym miejscu. Dziś porozmawiamy o czymś, co pozornie wydaje się banalne, a w praktyce decyduje o całym twoim życiu finansowym. Co kupują biedni, a co kupują bogaci. Posłuchaj tego. Jeśli pokażesz mi swój koszyk zakupów, ja powiem ci, czy za dziesięć lat będziesz biedny, czy bogaty. Brzmi ostro, takie są fakty. To nie los, to nie przypadek, to nie szczęście. To twoje codzienne wybory decydują o przyszłości. A różnice między tym, co kupują biedni, a tym, co kupują bogaci, są tak ogromne, że po dzisiejszym odcinku możesz już nigdy nie patrzeć na zakupy w ten sam sposób. Zastanów się, dlaczego dwie osoby mogą zarabiać podobnie, a po kilku latach jedna z nich tonie w długach, a druga ma coraz większe oszczędności i inwestycje. To nie jest kwestia samej pensji. To kwestia mentalności i tego, co robisz z każdą złotówką, która wpada na twoje konto. Biedni kupują rzeczy, które dają im chwilową satysfakcję. Bogaci kupują rzeczy, które przynoszą im przyszły zysk i wolność. I teraz przejdźmy do szczegółów, bo to właśnie one zdecydują, czy twoje życie pójdzie w kierunku finansowej niewoli, czy finansowej wolności. Zacznijmy od źródła. Większość z nas od dzieciństwa była programowana do życia w konsumpcji. Szkoła uczyła nas, jak być posłusznym pracownikiem. Rodzice, często sami zmagający się z rachunkami, powtarzali: ucz się pilnie, znajdź dobrą pracę, a potem kup sobie wszystko, czego zapragniesz. I tak zakodowano w nas przekonanie: kupowanie równa się nagroda za ciężką pracę. Dlatego, gdy biedna osoba dostaje wypłatę albo premię, jej pierwszą myślą jest, na co to wydam, a nie, jak mogę to pomnożyć. Kupuję nowy telefon, bo przecież stary już nie wygląda tak dobrze. Kupuję telewizor, bo wszyscy mają większy ekran. Kupuję konsolę czy markowe ubrania, bo należy się po miesiącu pracy. Bogaty człowiek myśli inaczej. On dostaje pieniądze i pyta, jak sprawić, żeby te pieniądze pracowały dla mnie? Dlatego bogaci inwestują w akcje, reity, kryptowaluty, w nieruchomości, w biznesy online. Oni wiedzą, że nagrodą za pracę nie jest nowy gadżet, ale większa wolność w przyszłości. Kolejna różnica to obsesja na punkcie wyglądu. Biedni ludzie chcą wyglądać na bogatych, bo tak zostali nauczeni przez kulturę i system. Reklamy, Instagram, telewizja. Wszędzie widzimy obraz szczęścia związany z markowymi ciuchami, sportowym samochodem i idealnym zdjęciem z wakacji. I co się dzieje? Biedny człowiek bierze kredyt, żeby kupić auto, które jest lepsze niż u sąsiada. Kupuje buty za kilkaset złotych, bo takie nosi influencer.
Kupuje telefon na raty, żeby zrobić lepsze selfie. Problem w tym, że to jest fasada. Pod spodem rosną długi, stres i presja, a poczucie własnej wartości dalej zależy od opinii innych. Bogaci rozumieją, że prawdziwy status to nie rzeczy. Prawdziwy status to wolność. To możliwość powiedzenia: dziś nie pracuję, bo nie muszę. To świadomość, że twoje pieniądze same zarabiają, kiedy ty śpisz. Bogaci nie kupują, by imponować innym. Oni kupują aktywa, które budują ich przyszłość. Trzecia ogromna różnica to to, w co inwestujemy wolny czas i pieniądze. Biedni inwestują w rozrywkę. Netflix, imprezy, kolejne gry, fast foody. Każdy weekend wygląda podobnie. Szybka przyjemność, która znika po chwili. Bogaci inwestują w rozwój. Kupują książki o inwestowaniu, szkolenia online, kursy o kryptowalutach, mentoring. Dlaczego? Bo wiedzą, że każda godzina rozwoju zwiększa ich wartość na rynku pracy i daje narzędzia do zarabiania więcej. To jest różnica. Biedny płaci za rozrywkę, bogaty płaci za rozwój. A to, co dziś jest nauką, jutro zamienia się w dochód pasywny i wolność. Biedni żyją tu i teraz. Kiedy pojawia się trochę wolnych pieniędzy, kupują coś, co da im natychmiastową satysfakcję. Nowy zegarek, nowa kurtka, wakacje na kredyt. Problem? Po kilku dniach ta satysfakcja znika, a kredyt zostaje. Bogaci widzą dalej. Kupują aktywa, które może dziś nie wyglądają spektakularnie, ale za dziesięć lat zmieniają życie. Na przykład akcje spółek dywidendowych, nieruchomość na wynajem, kryptowaluty, które, jeśli mądrze wybrane, w przyszłości eksplodują zyskiem. I właśnie ta cierpliwość sprawia, że bogaci stają się jeszcze bogatsi. Biedni zadłużają się na rzeczy, które nie przynoszą żadnego zwrotu. Kredyt na telewizor, kredyt na samochód, kredyt na wakacje. Co miesiąc spłacają odsetki, które sprawiają, że jeszcze trudniej im wyjść na prostą. Bogaci też czasem biorą kredyt, ale robią to inaczej. To kredyt inwestycyjny, na przykład na mieszkanie na wynajem. Wtedy to najemcy spłacają raty bankowi, a bogaty buduje aktywa. To nie chodzi o to, żeby nigdy nie mieć kredytu. Chodzi o to, żeby kredyt pracował dla ciebie, a nie przeciwko tobie. Teraz najważniejsze – mentalność. Biedni mają schemat. Zarobiłem, wydaję. Dlatego bez względu na to, czy zarabiają dwa tysiące, pięć tysięcy czy dziesięć tysięcy, zawsze kończą miesiąc na zero. Bogaci robią odwrotnie. Najpierw odkładają na inwestycje, potem płacą rachunki, a dopiero na końcu wydają na przyjemności. I to jest ta jedna zmiana, która decyduje, czy będziesz budować majątek, czy ciągle gonić za pieniędzmi. Zobacz, różnica między biednymi a bogatymi nie polega na tym, kto zarabia więcej. Ona polega na tym, co robisz z pieniędzmi, które już masz. Twoje dzisiejsze zakupy decydują o tym, gdzie będziesz za pięć do dziesięciu lat. Czy będziesz wciąż martwić się o rachunki, czy będziesz cieszyć się wolnością finansową. Pamiętaj, Bogactwo zaczyna się w głowie. Najpierw zmiana mentalności, potem zmiana portfela. Kierunek jest prosty. Kierunek Kasa. Jeśli ten odcinek dał Ci do myślenia, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, co kupujesz dzisiaj, co przybliża Cię do wolności finansowej. I koniecznie zasubskrybuj kanał Kierunek Kasa, bo tutaj regularnie pokazuję Ci, jak krok po kroku przechodzić od mentalności biednego do mentalności bogatego inwestora. Twoje życie może zmienić się szybciej niż myślisz, ale wszystko zaczyna się od Twoich decyzji, nawet od tak prostych jak to, co kupisz dziś po obejrzeniu tego filmu.